Cześć, witajcie, dzisiaj pokażę Wam nową klatkę w hodowli. Otóż tak, tutaj jest mała zmiana, ponieważ zrobiłem z listewek, tutaj zrobiłem trochę ścianki i takie zamykanie, i to jest królik belgijski. I tutaj możecie zobaczyć klatkę w środku. Karmidło, będę paśnik montował i poidło. Tu muszę to jeszcze poobcinać, bo to dzisiaj ją skończyłem. O, takie karmidło. I tu jest jeszcze jedna klatka. Tu będzie nowozelandzki czerwony mojego brata. I teraz tak szybko przejdziemy klatkę. Tu są kalifornijskie. Jest mieszaniec. I tutaj jest miniaturka. Na tym zakończymy mój filmik. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, polecajcie i piszcie jak najwięcej komentarzy. Cześć!